YouTubie, YouTubie, wskaż mi ręką mocy, gdzie są moi hejterzy? Gdzie oni są w tej chwili? Zaraz, co się tu dzieje? D, Y, P, E. Ach, to tam są moi hejterzy. A już myślałam, że w Polsce. Wyobraźcie sobie następujący scenariusz. Niczym w opowieściach Jane Austen. Dziewiętnastowieczna Anglia. Kobiety uczęszczające w okolicach szesnastego roku życia na bale po to, aby spotkać mężczyznę swojego życia i dobrze wyjść za mąż celem ustatkowania się. Przypomina wam to coś? Jakbyśmy w sumie skupili się na takiej powieści jak Rozważna i romantyczna, to oprócz sióstr Bennet i innych kobiet ochoczo biorących udział w czymś takim, pojawiła się jednak postać, która różniła się swoją postawą w sposób znaczący i odbiegała od przyjętych kanonów dość mocno. Mowa oczywiście o Elizabeth Bennet, czyli tej siostrze, która wykazywała się rozważnością, intelektem i dosłownie wolała sobie przeczytać książkę zamiast tańczyć i balować. Co dzisiaj bierzemy pod ostrzał na ciemnej liście? Porozmawiamy sobie o feminizmie, a zroastujemy tak zwany skrajny feminizm. Weźmiemy pod ostrzał szowinizm, również mizoginizm. Czas na intro!
Zapewne niektórzy z Was zastanawiają się ostatnimi czasy w szczególności, o co chodzi tym cholernym feministkom, czego one tak właściwie chcą, po co wyłazić na ulicę w tym momencie i protestować chociażby w związku z ustawą antyaborcyjną. Nie od dziś wiadomo, że bardzo ciężkie początki miały kobiety, jeśli chodzi o protestowanie, jeżeli chodzi o walkę o swoje prawa, ponieważ jeszcze w okolicach siedemnastego czy osiemnastego wieku dominantą był tak zwany patriarchat, co oznaczało, że kobiety musiały podlegać męskiemu światowi, męskiej grze i męskim zasadom. Patriarchat jako pojęcie wywodzi się jeszcze z greki, a co za tym idzie, jest to struktura, która zgodnie z definicją prezentuje dominację mężczyzn i ustalanie przez nich zasad, wobec których mają funkcjonować wszystkie płcie i którym mają się podporządkować. Możliwe? A jednak tak wygląda historia. Natomiast nie bez kozery wspominam o dziewiętnastym wieku, ponieważ to właśnie wtedy rozpoczęła się pierwsza fala feminizmu. Kobiety zaczęły wychodzić na ulicę, zaczęły protestować, zaczęły się buntować w związku z panującymi ówcześnie realiami. No dobrze, niedowiarki, cofnijmy się troszeczkę bardziej wstecz. Jeżeli dobrze pamiętacie z lekcji historii, czy to mówimy o wiktoriańskiej erze, czy o jeszcze starszych dekadach, kobiety z reguły miały na celu nosić konkretne rodzaje ubiorów. Kanony modowe były narzucone z góry i niestety, drogie panie, musiały się im podporządkowywać. W związku z tym, że kobiety czuły na swoich barkach ciężar opresji i wielu wyrzeczeń i wymuszeń, zmuszone były po prostu walczyć o swoje prawa. A zatem, co kobiety zrobiły w dziewiętnastym wieku? Otóż zapoczątkowały walkę o swoje prawa i nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie mody. Mam na myśli wybór, mam na myśli uczestnictwo w głosowaniu chociażby, no i przede wszystkim to, czy mogą się edukować i kształtować samodzielnie, bez potrzeby podlegania mężczyznom. Zapoczątkowany ruch w dziewiętnastym wieku rozwijał się prężnie już w dwudziestym, po to, aby dotrzeć do lat sześćdziesiątych, w których to nastąpił rozłam i doznaliśmy czegoś takiego jak druga fala feminizmu. Pierwsza fala skupiała się przede wszystkim na tym, żeby kobiety mogły zawalczyć o podstawowe prawa. Nie tylko o liberalność i prawa wyborcze, nie tylko o możliwość ubierania się tak, jak chcą i myślenia tak, jak chcą i bycia swobodnymi i niezależnymi od męskiego klosza.
Drugi feminizm jako fala związany był już bardziej z seksualnością i jeszcze większą swobodą kultur i obyczajowości. Antykoncepcja, wyzwolone związki dotyczyły właśnie drugiej fali i to druga fala doprowadziła do tak ostrego rozwoju w dziedzinie seksualności i w dziedzinie wyzwolenia, jeśli chodzi o pojęcie kulturowości. Jak dobrze wiemy, patriarchat utożsamiany był z tym, że dominantą są mężczyźni. Oni ustalali zasady gry w dziedzinie kulturowej i w dziedzinie prawnej. Natomiast co przyniosła druga fala? Skupiano się przede wszystkim, jak już to powiedziałam, na seksualności. I tu mam na myśli nie tylko kwestię zabezpieczania się w trakcie seksu i większej wiedzy o antykoncepcji. Tu również chodzi o tak zwane prawa aborcyjne. No i oczywiście w związku z drugą falą kobiety nie tylko w ostry sposób akcentowały swoje wyzwolenie. One również skupiały się na tym, żeby dążyć do równości w zakresie finansowym i w zakresie praw pracowniczych, ponieważ dalej, pomimo tego, jakie zmiany nastąpiły w wyniku pierwszej fali, kobiety czuły się uciemiężone, jeśli chodzi o to, ile zarabiają porównywalnie z panami i jak wygląda struktura pracy w ich przypadku i samo to, czy mogą awansować w danej branży, czy też nie.
Ale ten filmik jest bez sensu, to jest jeden wielki w tym momencie.
Co zrobić? Trzeba to omówić, żeby móc przejść dalej do właściwego roastu. Już sobie omówiliśmy podstawy feminizmu i to, kiedy ukształtowała się pierwsza i druga fala. Przejdźmy dalej do szowinizmu, seksizmu i tak zwanego mizoginizmu. Szowinizm według definicji związany jest z tym, że wybrana grupa społeczna hejtuje kogoś na bazie jego seksualności, uprawia tak zwany body shaming i wykorzystuje wszystko, co związane z cielesnością i z fizycznością, żeby kogoś targetować w dosyć niewłaściwy sposób. Mizoginizm z kolei wiąże się z tym, że głównym podmiotem targetowania w negatywny sposób są kobiety. Jest kobiecość, jest feminizm. Oprócz tego, że atakuje kobiety i ich seksualność, to jest dosyć negatywnym zjawiskiem o podłożu seksualnym i społecznym, gdzie według przyjętej definicji męskie grono atakuje żeńskie grono celem wypunktowania, że to, co kobiece i to, co feministyczne, zdaniem mizoginistów jest złe. Ale jest jeszcze jedna istotna rzecz.
Nie mizoginizm, nie seksizm, ale skrajny feminizm.
Skrajny feminizm?
A przecież to podobno feministki mają kuku na muniu.
Nie, nie i jeszcze raz nie. To, że powstało coś takiego jak ruch feministyczny, nie oznacza, że istnieje jedna definicja feminizmu. W obrębie działań feministycznych i myślenia w sposób feministyczny wraz z biegiem czasu możemy wyodrębnić dwie formy działania. Formę umiarkowaną i formę skrajną, czyli feminizm i skrajny feminizm. Skrajny feminizm nie równa się feminizmowi, o czym zaraz napomknę. Pomimo tego, że to kobiety pierwsze wyciągnęły swoje dłonie w kierunku walki o prawa, potrzebowały mocnego wsparcia. No i również trzeba przyznać tutaj, że na kartach historii odnotowano wielokrotnie mężczyzn, którzy wspierali je w dążeniach do równości. Każdy, kto popiera feminizm, jest feministką lub feministą, ponieważ, uwaga, wielu mężczyzn wspiera kobiety w tym, aby stały na równi z mężczyznami. Wielu mężczyzn wspiera kobiety w tym, aby miały prawo do podejmowania danych zawodów, do podwyżki, do tego, by czuć się sobą. I co więcej, wielu mężczyzn popiera kobiety w tym, aby miały swobodny dostęp do antykoncepcji, no i oczywiście możliwość dokonywania aborcji na żądanie. I takich mężczyzn określimy mianem feministów, ponieważ wspierają to, co powinno być normą, a jednak o dziwo w dalszym ciągu jest negowane w wielu miejscach. Nie zapominajmy oczywiście o skrajnym feminizmie, czyli tym, co jest szkodliwe dla ruchu feministycznego i tym, co po prostu nie dość, że wyciąga z odmętów internetu wszelkich mizoginistów, to dosłownie podwyższa seksistowski rage w sferze publicznej, fizycznej i online. Można? W pewnym momencie, kiedy feministki walczyły o swoje prawa, wiele kobiet zaczęło poczuwać się do tego, co w sumie moglibyśmy przyrównać do takiej postawy, jaką charakteryzowały się amazonki. Jak dobrze wiecie z zakresu lekcji historii, bardzo męską grupą walczącą byli Spartanie, a bardzo żeńską formacją skupiającą się tylko i wyłącznie na sile kobiecej były Amazonki.
I tutaj musimy skupić się na podziale na skrajny feminizm versus patriarchat. No oczywiście patriarchat jako ruch i w ogóle jako formacja w dziejach zakładał to, że to mężczyźni grają pierwsze skrzypce, to mężczyźni decydują i to mężczyźni są uprawnieni do ustalania zasad. Natomiast przeciwieństwem i odpowiednikiem czegoś takiego w formie skrajnej właśnie będzie ruch skrajnych feministek, które uważają, że to z kolei kobiety powinny dominować, trzymać mężczyznę pod swoją ręką i nie pozwalać mu na żadną formę wywyższania się. Skrajny feminizm versus patriarchat to nic innego jak podłoże do istniejących obecnie konfliktów, gdzie chociażby internetowi trolle wylewają swoje żale na temat kobiet, ich niepotrzebnego buczenia i tego po cholerę zabierają głos w większości spraw, a przede wszystkim czemu domagają się aborcji, skoro to jest rzekomo zabijanie dzieci, czemu domagają się swobodnego dostępu do pewnych rzeczy, chociażby takich jak podpaski, o których już mówiłam w jednym z poprzednich materiałów. Z kolei, jeżeli chodzi o drugą stronę barykady, to właśnie skrajne feministki wychodzą z założenia, że mężczyzn nie trzeba edukować, mężczyzn trzeba tępić, po mężczyznach trzeba jechać, bo inaczej niczego nie załapią i nie zrozumieją, w czym tkwi problem. Dorzucę trochę drewna do ognia, bo konar musi zapłonąć. I powiem wam, że i skrajne feministki, i mizoginiści wzajemnie uprawiają tak zwany szowinizm.
Boom!
Dopowiem wam, no niestety, szowinizm nie jest z reguły i według definicji utożsamiany z konkretną grupą, jeżeli chodzi o płeć i pochodzenie. Szowinizm jest uniwersalnym problemem, który może być tworzony zarówno przez grupę żeńską, jak i grupę męską, nawet i grupy osób niebinarnych. To oznacza, że w przypadku dzisiejszego tematu skrajne feministki potrafią być szowinistkami. No i oczywiście mizoginiści potrafią być szowinistami, co stanowi niebywale potężny problem, który wpływa na całokształt i również na trwające obecnie w Polsce protesty.
Ale jak to może wpływać na całokształt?
Szowinizm jako negatywnie nacechowany ruch atakujący we wszelkiej maści mniejszości i grupy za odmienność, za seksualność, za to, jak ktoś wygląda lub do czego się czuwa właśnie w tej sferze fizyczno-seksualnej, stanowi bardzo negatywnie nacechowaną formę broni, którą często wystosowuje jedna lub druga grupa przeciwko Sobie nawzajem. Kobiety szowinistki będą atakować mężczyzn za ich nacechowanie seksualne i budować wokół tego zbiór cech negatywnych. To samo będą uprawiali panowie, którzy są szowinistami i chcą po prostu, żeby kobiety coś zabolało w związku z ich seksualnością. Jak i po jednej, tak i po drugiej stronie to może prowadzić do
Fusion!
nie, do body shamingu i bardzo negatywnych i skrajnych efektów ubocznych. Poza tym, że jedna grupa i tak samo druga grupa będą się czuły niedowartościowane, to dodatkowo mogą czuć się obie sfery zaatakowane, a pomiędzy nimi niewinne feministki i feminiści będą po prostu obrywali po głowie i borykali się z masą narastających problemów. Gdyby skrajne feministki nie były tak ostre w swoich działaniach, no i oczywiście skrajni mizoginiści nie bawili się w szowinizm, to podejrzewam, że można by było w bardziej pokojowy sposób rozwiązać pewne rzeczy i po prostu skupić się na formie dialogowej. Niestety podczas wielu rozmów, które odbywałam w trakcie protestów, napotkałam na skrajne feministki, które uważały, że skoro mężczyzna nie rozumie, czym jest feminizm, to ma się sam ogarnąć i albo to załapie, albo niech wypada z gry. I tutaj wiadomość do skrajnych feministek. Nie, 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 to tak nie działa. Jeżeli jest mężczyzna, który pała jakimś mizoginizmem, to jeżeli ty postanowisz przeprowadzić z nim normalny dialog i wytłumaczyć mu, jakie są problemy, z czym kobiety borykają się, o co walczą feministki tak właściwie i co mógłby mężczyzna zrobić ze swojej strony, aby im pomóc, to być może masz szansę wpłynąć na mizoginistę i zmienić go w jakiś sposób albo otworzyć w sensie myśleniowym. Gdyby skrajne feministki dla przykładu skupiły się na wytłumaczeniu mężczyznom, niezależnie od tego, czy są młodzi, czy są starsi, czy gdzieś pomiędzy, w czym tkwi problem, to podejrzewam, że z wielką otwartością jakieś grono, jakiś odsetek zacząłby patrzeć trochę szerzej i zmieniłby swoją perspektywę w męskim świecie. I to samo mogliby zrobić panowie. Zamiast atakować kobiety za seksualność, mogliby podjąć z nimi dialog i spróbować na spokojnie wyrazić to, co czują No i też dzięki formie dialogowej wymienić się poglądami, przez co być może nabraliby większego zrozumienia dla feminizmu i nauczyliby się odróżniać skrajny feminizm od tego, co feministki i feminiści propagują, przez co nie atakowaliby niepotrzebnie tej grupy, która jest pomiędzy. Takie zbędne atakowanie nie sprawi, że dana grupa czy płeć puh, nagle zniknie. Meritum dzisiejszego epizodu polega na tym, że i skrajne szowinistki, i mizoginiści to jest coś, co nie powinno funkcjonować społecznie, ponieważ jedna, jak i druga grupa nie zachowuje się fair i nie zachowuje się normalnie. Obie te skrajności szkodzą ruchowi feministycznemu, feministom, feministkom i walce o równość, wolność i swobodne wyrażanie swoich poglądów i wartości. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Ciemnej Listy. Mówiła dla Was Kiru i pamiętajcie, bądźcie sobą i uczciwie, szanując innych w tym świecie wytrwajcie. Do następnego roastowania. Co to za ninjutsu?